W urokliwej scenerii Parku Dworskiego w Morawicy odbył się koncert grupy Al Antico Parkowe Nuty wieczorową porą. Rozbrzmiały najpopularniejsze utwory z lat dwudziestych w aranżacji muzyków z Filharmonii Świętokrzyskiej. Wydarzenie rozpoczął pokaz mody sławnych postaci z początku dwudziestego wieku, w które wcielili się aktorzy z grupy teatralnej Trema. Tego dnia do Parku Dworskiego w Morawicy przybyli między innymi Pablo Picasso, Maria Skłodowska-Curie, Enzo Ferrari, Charlie Chaplin i inni znani artyści, wynalazcy, muzycy z tamtych lat. Mieszkańcy otrzymali od aktorów unikatowe widokówki. Koncert Parkowe Nuty wieczorową porą w repertuarze najpopularniejszych utworów z lat dwudziestych i trzydziestych wprowadził mieszkańców w niezwykły klimat. Nie zabrakło piosenek takich jak Umówiłem się z nią na dziewiątą Eugeniusza Bodo, Miłość ci wszystko wybaczy Hanki Ordonówny czy Nad pięknym, modrym Dunajem Johanna Straussa. Na mieszkańców czekała również darmowa prezentacja smaków restauracji Żółty Słoń Macieja Jakubczyka, który już niebawem swoją ofertę gastronomiczną zaprezentuje w zabytkowej oficynie dworskiej w Morawicy. Wydarzenie zakończyło się wspólnym zdjęciem, po którym burmistrz miasta i gminy Morawica Marian Buras zaprosił wszystkich do obejrzenia prezentacji zabytkowych aut.